Zadanie 12. Największą wartością funkcji w przedziale 1, od minus 1 drugiej do 1 drugiej jest. No dobra, no to proponuję uprościć tą funkcję. No to lecimy. Y to się równa, no i wymnażam to. W takim razie mam minus x do czwartej odjąć tu ze wzoru skróconego mnożenia strona druga we wzorach maturalnych minus 4x kwadrat, dodać po prostu 4 plus x do czwartej plus 4x do drugiej, no i plus jeszcze 4. Hop, zrobię to w pionie, żeby tu było po prostu czytelniej. Opuszczam nawias, zmieniam każdy znak. W takim razie tu będę miał 4x kwadrat. Hop, odjąć 4, no i resztę przepisuję. Plus 4 to się równa. No i co? Redukujemy. Jest to redukować? Jest. Całe szczęście. Hop, hop, hop i hop. I zostaje nam w takim razie 8x kwadrat jako nasza funkcja. A to, co wiemy o takiej funkcji, to w sumie obliczmy wierzchołek, tak? Bo zobaczymy, jak wierzchołek odniesie się do tego przedziału. Wierzchołek ze wzorów maturalnych wiemy, że to jest minus b przez 2a. No i zobaczcie, b nie ma, czyli jest 0, czyli to będzie 0 na 16, w sumie na minus 6, ten, ale to i tak jest 0. Czyli wierzchołek leży idealnie po środku. Idealnie po środku, czyli jak jest parabola z ramionami w górę, bo taki to jest nasz przypadek, wierzchołek leży tu na zerze. A wiemy, że idealnie środkiem tego podanego przedziału jest właśnie 0, czyli ona tak samo rośnie w lewo, jak i w prawo. Czyli możemy obliczyć wartość tej funkcji dla dowolnego argumentu 1 druga albo minus 1 druga. Wyjdzie dokładnie ta sama wartość. Podstawiam, mam 8 razy 1 druga do drugiej, czyli to jest 8 razy 1 czwarta, czyli to jest po prostu 2 i to jest odpowiedź D.